Sebastian Romanowski po niestety przegranym pojedynku z Łukaszem Rajewskim. Powiedz, twoja mina przy ogłaszaniu decyzji, ona wyrażała, no właśnie, co ona wyrażała, bo wydawało mi się, że liczyłeś jednak na tą decyzję na swoją korzyść.
Hej, witam wszystkich. <clears throat> No co, ja myślałem, jeżeli była już decyzja jednogłośna, to byłem pewny, że to ja zwyciężyłem. Jakby była niejednogłośna, to bym się zastanawiał, ale jak była jednogłośna, to byłem pewny, że ja takie miałem odczucie. Ale no nie mi jest oceniać walkę. Mam wielki szacunek do Łukasza, do jego teamu. Znamy się, kolegujemy, więc nie będę tu zaprzeczał, ale no ja miałem odczucie inne niż sędziowie ocenili tą walkę.
Miałeś doświadczenie duże ze sparingów wspólnych, na przykład w Wałczu. Jak one przebiegały w stosunku do walki? To było podobnie właśnie, w czym ty przeważałeś, bo miałeś bardzo dobrą trzecią rundę tak naprawdę w stójce, która była zaskakująca z mojej perspektywy. Przepraszam.
Sparingi to sparingi, walka to walka, całkiem inaczej sparujemy, a całkiem inaczej jest w walce, tu dochodzą emocje, chęć zwycięstwa, no inaczej jest w sparingu, inaczej jest w walce, ale jeżeli chodzi o mój gameplan na walkę, to właśnie wychodziło mi, myślę, że w prawie 100% wszystko, że w stójce kontrolowałem, starałem się obalać, obalałem, skontrolowałem. No jestem z walki zadowolony, z werdyktu nie.
Mhm. Stargard Szczeciński dzisiaj ewidentnie na tej gali odcisnął mocne piętno. Jak oceniasz jeszcze przed walką pojedynki twoich kolegów?
No, Gracjan oczywiście zaraz właśnie będzie walczył, muszę iść oglądać i wierzę w niego, że wygra, bo jest naprawdę bardzo chłopak ambitny, jest wojownikiem i liczę, że zwycięży. No i cieszę się właśnie, że coraz więcej nas z takiego małego miasta jest w największej organizacji, więc jestem bardzo z tego dumny i cieszę się.
I na koniec jeszcze powiedz, to jest niestety twoja druga przegrana w Federacji KSW. To bardziej chodzi o to, że rywalizacja tu jest na wyższym poziomie, czy coś po prostu nie zagrało? Co powinieneś zrobić tak naprawdę, żeby odwrócić tą passę?
Nie, organizacja jest wiadomo na najwyższym poziomie, zawodników też się nie dobierają leszczy, więc po prostu taktyka. Jeżeli taktyki się będziesz trzymał, to będziesz wygrywał, wiadomo, że chcemy być najlepsi i ja chcę być najlepszy, a no pierwszą walkę przegrałem w KSW, wziąłem ją, bo chciałem być w tej organizacji, chciałem się tutaj zaklimatyzować, wziąłem ją na ostatnią chwilę, byłem chory i postawiłem, można powiedzieć, wszystko na jedną szalę, żeby spróbować. To chciałem tylko zostać w tej organizacji, udało mi się. No i mam nadzieję, że jeszcze dadzą mi szansę, na pewno pokażę z siebie dużo jeszcze więcej. Teraz miałem okres przygotowawczy i było widać, że kondycyjnie w trzeciej rundzie, można powiedzieć, że się rozkręcałem jeszcze dwie rundy i naprawdę spokojnie bym to wytrzymał, więc jak będę dostawał oferty z czasem, który będę mógł się w pełni przygotować, to naprawdę będę na najwyższym poziomie tej organizacji.
To tego ci życzę i bardzo dziękuję za emocje dzisiejsze.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Pojedynek. Dziękuję.